Kiedy człowiek nie planuje życia na poważnie, to życie jest wtedy pasmem przypadków i tak naprawdę decyzji innych ludzi, które wpływają na to, co się z nami dzieje. Ale czasem staramy się najlepiej, jakby się dało, a i tak potem nie wychodzi to wszystko, co się zaplanowało i wychodzi jakaś tam drobna część tego. Co robię nie tak, myślisz sobie? Przecież powinno się udać, przecież planuję. Jak planować, żeby zrealizować? O tym będzie dzisiaj. Jak co tydzień wy pytacie, ja odpowiadam. Jedziemy. Jesteś, jaki postanawiasz być, jaka postanawiasz być, a nie jaka się urodziłaś. To jest moje życiowe motto, które co parę e, e, dni sprowadza mnie tutaj przed tą kamerkę, żeby się z wami dzielić moją cotygodniową dawką e, praktycznej inspiracji z naciskiem na praktycznej, czyli takiej, z której nie tylko można sobie tam po, z przyjemnością posłuchać albo pofilozofować, ale naprawdę coś z tym zrobić. Tym, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, jak zawsze na początku krótko się przedstawię. Jestem pierwszym w Polsce posiadaczem wyjątkowej amerykańskiej licencji coachingowej Certified High Performance Coach, czyli coachingu wybitnych rezultatów, w moim wolnym tłumaczeniu jednego z najlepszych programów coachingowych na świecie i wieloletnim partnerem biznesowym Briana Tracy. Wcześniej wiele lat w korpo, a jeszcze wcześniej byłem zawodowym tłumaczem i miałem zaszczyt tłumaczyć między innymi rozmowy prezydenta U S A George'a Busha seniora w Białym Domu czy brytyjskiej premier Margaret Thatcher. Jak zawsze też na początku zachęcam do zapisania się do darmowej, ale zamkniętej grupy mojej autorskiej Mistrzowie Intencjonalnego Życia. Tutaj na Facebooku trzeba wpisać w wyszukiwarce Facebooka, nie w wyszukiwarce normalnej, tylko na Facebooku, tam gdzie szukamy na przykład po nazwisku znajomego, Mistrzowie Intencjonalnego Życia i wtedy grupa się pojawi. Dlaczego? Dlatego, że Facebook tak działa, że jeżeli jesteś członkiem grupy, to dostajesz sto procent powiadomień o tym, że coś się tam dzieje. A wszystko, co się dzieje w moim zawodowym życiu coachingowym i mentorskim i w, tutaj na moim fanpage'u, od razu trafia tam do grupy Mistrzowie Intencjonalnego Życia. Więc jeśli nie chcesz przegapić tego, co się u mnie dzieje, to koniecznie się zapisz do grupy Mistrzowie Intencjonalnego Życia. Zwykle wiemy, kiedy się do czegoś nie przykładamy. I wtedy jakby nie mamy do siebie do końca pretensji. No wiem, że się nie przyłożyłem, no to oblałem, tak? Ale bywa tak, i to szczególnie u ludzi, którzy nad sobą pracują, że się przykładamy do tego planowania, że ja, ja, widzicie co? O, no właśnie, napiszcie ja w komentarzu, jeżeli należycie do tych ludzi, którzy traktują planowanie poważnie i planują, a potem Wyszło dwadzieścia procent, tak? A nie powinno. Powinno wyjść wszystko. Napiszcie ja, jeżeli to was dotyczy. Co się dzieje, kiedy planujemy, mamy różne narzędzia, apki, chodzimy na kursy, szkolimy się i tak dalej, a mimo to nie udaje nam się zrealizować tego, co chcieliśmy. O właśnie, już się tutaj pojawiają, pojawiają wasze komentarze. A mimo to nie, nie udaje się tego zrealizować. To nie jest do końca tak, że coś źle robimy. Ja jestem człowiekiem ekstremalnie prawopółkulowym, mam na to papiery. To znaczy, jak badania miałem robione, to generalnie mam taką jakby sposób, w jaki mój mózg funkcjonuje, to jest taki, wiecie, globalny, artystyczny i tak dalej. Powinienem siedzieć gdzieś, malować obrazy, może ćpać i tak dalej. Nie powinienem na pewno w życiu mieć specjalnie zorganizowanego porządku, ale mam. Dlatego, że to akurat jest jedna z jasnych stron mojego przemocowego dzieciństwa, ponieważ moja mamusia wbijała mi do głowy, że wszystko musi być zaplanowane i we wszystkim musi być porządek. Więc wbijała mi to do głowy tak długo, że ja przez bardzo długi czas uważałem, że porządek to jest coś po prostu, co jest absolutnie konieczne. I mimo, że tego nienawidziłem, to się tego uczyłem. I to mi się przydało, nie znosiłem tego, ale efekt jest taki, że dzisiaj jestem w tym dobry, a ciągle e, patrzę na świat e, tak, że tak powiem, e, jakby to powiedzieć, no staram się patrzeć na świat tak trochę renesansowo, czyli tak całościowo, właśnie nie tak bardzo logicznie i porządkowo, ale wyrobiłem się w tych porządkach. E, tak naprawdę myślę, że moja przygoda z zarządzaniem czasem, czy tym, co się nazywa powszechnie za zarządzaniem czasem, zaczęła się na szkoleniu, które prowadził Grzegorz Turniak, od dzisiaj szef i twórca Akademii Rekomendacji. Wtedy była to osoba dla mnie nieznana. To było pierwsze szkolenie w ogóle z rozwoju osobistego, na jakim kiedykolwiek w życiu byłem. No to się nawet nie nazywało rozwój osobisty, nazywało się szkoleniem z zarządzania czasem właśnie. I pamiętam, że pierwsze zdanie na tym szkoleniu wbiło mnie w fotel. Jak Grzegorz powiedział ze sceny, wszyscy mamy tyle samo czasu, dwadzieścia cztery godziny na dobę, ale nie używamy go w taki sam sposób. To było dla mnie objawienie, to mi, to zdanie nie dawało mi spokoju. Ja do dzisiaj pamiętam to jak zdjęcie, ten moment, jak on stał na tej scenie i o tym mówił, dlatego że um, to było coś, co kłóciło się z całym moim wcześniejszym doświadczaniem siebie. Bo tak jak powiedziałem, ja, ja nie byłem z natury uporządkowany. Uważałem się za człowieka właśnie takiego chaotycznego, zabałaganionego. Imponowali mi ludzie, którzy potrafią sobie coś zorganizować.
I nagle tym jednym zdaniem Grzegorz Turniak mi uświadomił, że naprawdę wszyscy mamy tyle samo czasu, że ludzie, którzy się nie spieszą, że ludzie, którzy wszystko mają ogarnięte, mają tyle samo czasu, co ja. Najwyraźniej inaczej go, inaczej y, y, nim zarządzają. I to było coś, co też wlało nadzieję w moje serce, że być może mnie to też y, będzie czekało. I to była, to był początek mojej fascynacji tym, co się nazywa potocznie zarządzaniem czasu. Dzisiaj uczę innych planowania, organizacji czasu, organizacji własnego życia, zarządzania sobą w czasie, bo to jest chyba bardziej precyzyjne określenie. I moje życie jest, jak ja to nazywam, swobodnie zorganizowane. Swobodnie zorganizowane. Ja się czuję człowiekiem bardzo dobrze zorganizowanym, ale nie jestem niewolnikiem moich planów, jestem ich sternikiem. I to jest ogromna różnica. Także dzisiaj powiem Wam o kilku rzeczach, na które trzeba zwrócić uwagę, żeby plany stawały się ciałem, bo nie wystarczą tylko e, dobre narzędzia. E, ludzie często myślą, to jest pierwszy mit, z którym chciałbym się rozprawić, że jest jakiś jeden taki najlepszy sposób albo jakieś jedno narzędzie do skutecznego zarządzania czasem. Ktoś idzie na jakiś kurs i mówi mega objawienie, wow, ale teraz no to wszystko mam tak zorganizowane. I nawet mu to wychodzi. Na to patrzą inni ludzie, jego znajomi mówią, o to niesamowite. Idą na ten sam kurs, a potem efekty okazuje się, że nie są wcale takie dobre. To, to nie jest tak, że jest jeden sposób na zarządzanie tymi dwudziestoma czterema godzinami, które mamy w życiu. Taka analogia najprostsza, jaka przyszła mi do głowy, no to wiecie, na przykład utwory Chopina, albo arie operowe, albo piosenki, nie wiem, Dziwny jest ten świat Niemena, da się zapisać nutami. I to będzie zawsze dokładnie ten sam zapis. I dokładnie ta sama melodia, która mówi, który dźwięk jest po którym, w jakiej kolejności, z jaką mocą i tak dalej. Kolejność dźwięków, siła tych dźwięków i, i, i te rzeczy. A jednak ciągle się organizuje konkursy chopinowskie i wychodzą ludzie i grają to samo, ale nie tak samo. I wszyscy rozpoznają, co to jest za utwór, a jednocześnie on jest jakiś inny. Ja nie zapomnę, jak Michał Szpak śpiewał Dziwny jest ten świat na, chyba to był X Factor. To był pierwszy, to był program, w którym, w którym on w ogóle wypłynął. Ja pamiętam, wyszedł na, na scenę, ja tak oglądałem gdzieś jednym okiem ten program nad kolacją i on wyszedł na scenę i powiedzieli, że będzie śpiewał Dziwny jest ten świat. Albo nawet chyba nie powiedzieli tego. On wyszedł taki ubrany trochę jak kobieta, tak, nie, nie tak jak ja. I nagle uderzył ten pierwszy wers, Dziwny jest ten świat. No, ja znam tą piosenkę, nie jestem fanem Niemena, od razu powiem, ale jakby doceniam tą twórczość. Ona po prostu do mnie tak za bardzo nie przemawia. Ale jak on to zaczął śpiewać, to mnie zamurowało.
I on zaśpiewał piosenkę, którą znam tak dobrze, mimo wszystko jakoś inaczej. Więc to samo jest ze stosowaniem różnych narzędzi, na przykład planowaniem własnego czasu albo zarządzaniem sobą w czasie. Możemy to robić według tych samych zasad, ale każdy z nas robi to trochę po swojemu. Na świecie jest mnóstwo fantastycznych narzędzi i fantastycznych metod, które ułatwiają nam zarządzanie sobą w czasie, ale trzeba je zastosować po swojemu, trzeba je dostosować do siebie. To jest akurat jedna z rzeczy, o których mówię, że trzeba sobie samemu zdecydować, co ja z tego i w jaki sposób będę chciał wykorzystywać. Innymi słowy, ja tej samej aplikacji mogę używać inaczej niż ty, mimo że cel mamy ten sam, to znaczy zarządzanie sobą w czasie. Więc trzeba, pierwsze co bym chciał wam dzisiaj powiedzieć, jeżeli chcecie planować tak, żeby zrealizować, e, trzeba planować, trzeba znaleźć swój własny styl planowania. Trzeba znaleźć swój własny, pasujący do mnie styl zarządzania sobą w czasie. I wtedy ten twoje zarządzanie sobą w czasie będzie skuteczne. To znaczy dużo więcej zrealizujesz w ten sposób planując, niż nie planując. Oczywiście zaczyna się od zastosowania po prostu na ile się da, w całości, nie wiem, tego, co nam wynieśliśmy z kursu, instrukcji obsługi apki i tak dalej. Ale dopasowujemy to do siebie najlepiej jak potrafimy. Na przykład, jeżeli ktoś nie znosi, nie wiem, żyć z, z komputerem czy z telefonem w ręce, no to byłoby absurdem, jeżeli by próbował planować swoje normalne, codzienne funkcjonowanie z jakąś apką komputerową, która go będzie tylko irytować, będzie się w tym gubił, nie będzie mu to wychodziło. Może takiej osobie wystarczy kart, pół kartki i długopis. Ja zaczynam każdy mój ważny plan, każdy, łącznie z tym live'em, nie wiem, dużym speechem, ogromnym szkoleniem i tak dalej, czy planem na następne pięć lat mojego życia. Ja to wszystko zaczynam od długopisu albo pióra i kartki papieru, jednej. Dlaczego? Dlatego, że to nawet nie o to chodzi, co ja na niej zapiszę. Ona mi służy jako taki skupiacz myśli. Jak mam tą kartkę i ten długopis, ja zaczynam od tego, ja nie zaczynam od tabelek, jakichś aplikacji i tak dalej. Do aplikacji to ja wrzucam potem drobne rzeczy, o których muszę nie zapomnieć we wrześniu przyszłego roku. To on mi wtedy ta aplikacja przypomni. Ale mój każdy plan, <clears throat> duży i mały, zaczyna się od kartki papieru i długopisu. I czasami zapiszę jedno słowo, a czasem nawet nic.
Ale po prostu siądę nad tym i wtedy zaczynam skupiać myśli. To jest mój sposób. Ktoś inny może w zupełnie inny sposób planować skutecznie. Teraz planowanie nie daje gwarancji, że to, co zaplanowałaś czy zaplanowałeś, zrealizujesz. Niestety nie. Ale nieplanowanie daje gwarancję, że większość rzeczy, na których nam zależy, nie stanie się ciałem. Planowanie ogromnie zwiększa prawdopodobieństwo, że coś zrealizujemy i ogromnie zwiększa, o, Dorotka mówi, że kartka i długopis to dla mnie numer jeden. No tak, dlatego że tak naprawdę na kartkę tym długopisem przelewamy, bądź przynajmniej możemy przelać myśl. Myśl jest ulotna, jest nieuchwytna, przynajmniej na razie nie da się jej uchwycić tak bezpośrednio. Więc to jest pierwsze, to jest nadanie pierwszej realnej, fizycznej, namacalnej, dostrzegalnej przez innych i przeze mnie formy moim myślom. Myśli, których nie widać, które mam tylko w głowie. W momencie, kiedy w postaci bazgrołu na kartce tam się znajdą, to ta myśl to jest pierwszy kontakt jej z realem, rzeczywistym, z rzeczywistością. Jeżeli nie planujemy, czyli tak jak powiedziałem, jeżeli planujemy, to ogromnie zwiększa się prawdopodobieństwo, że to, cośmy zaplanowali, się zrealizuje, albo w każdym razie ogromnie zwiększa się procent tego, co z tych zaplanowanych rzeczy rzeczywiście stanie się ciałem. Więc planować naprawdę warto. Jeżeli nie planujemy, to na pewno nasze życie stanie się częścią planu kogoś innego. I to bardzo często nawet nie będziemy o tym wiedzieli. I potem kończy się tym, że człowiek, który nie planuje aktywnie swojego życia na dłuższą i krótszą metę, żyje życiem właśnie takim jak listek na wietrze, tam smagany prądami życia. I potem tacy ludzie lubią słuchać piosenek o tym, że czekamy, aż przyjdzie lepszy czas. Lepszy czas sam nie przyjdzie, a jak sam przyjdzie, bez twojego udziału, bez twojego aktywnego planowania, to długo ten lepszy czas nie pozostanie. Na pewno na długo nie zostanie. Szczęśliwe życie to życie mądrze planowane. Ja sobie niedawno ustawiłem plan na trzynaście tygodni z adeptami mojego programu mentoringowego Droga Osobistego Mistrzostwa. Robiliśmy dwa miesiące temu chyba, jak mnie tak pamięć nie zawodzi. Tutaj jesteście, kochani, widzę was, więc możecie mnie skorygować. Dwa albo trzy miesiące temu mieliśmy plan na trzynaście tygodni. Planujemy życiowy przełom. Ja sobie zrobiłem naprawdę fajny plan na dwie części mojego biznesowego życia. Na rozwój osobisty, czyli to, co mnie tutaj sprowadza dzisiaj przed kamerkę, i na szkoły językowe, to jest mój drugi biznes.
Udało mi się, mimo że to było naprawdę dobrze zaplanowane, udało mi się zrealizować tak na oko ze czterdzieści procent tego planu. <clears throat> Czyli z punktu widzenia porównania do <clears throat> jakby założeń wyjściowych, no można powiedzieć porażka, nawet połowy nie zrealizowałem. No powiedzmy prawie połowę. Ale w stosunku do tego, jaką zmianę to w moim życiu przyniosło, to ja osiągnąłem ogromny krok naprzód. Jeszcze raz to powtórzę. W stosunku do założeń wyjściowych, do tego planu, to jakieś czterdzieści procent zrealizowałem. Ale ja posunąłem do przodu mega ważne sprawy i to bardzo zasadniczo wpływa w tej chwili na jakość mojego życia. Czyli planując mądrze, uzyskałem w ważnych dla mnie sprawach ogromny krok naprzód, którego bym nie uzyskał bez takiego zaplanowania. Co to znaczy mądrze? Mądrze planować to jest planować tak, żeby jak najwięcej ważnych rzeczy udało mi się zrealizować. To jest dla mnie mądre planowanie. Musimy mieć świadomość, kiedy planujemy swój czas, że planując czas, nie planujemy czasu. Czasu nie możesz planować, bo on płynie, czy chcesz, czy nie. Mamy dwadzieścia cztery godziny na dobę, sześćdziesiąt minut w godzinie i to tak będzie płynąć, czy chcemy tego, czy nie. To, co możemy planować, to nie czas, ale swoje zachowanie w czasie. Co wybierzesz z tego, co możesz robić, o czym możesz myśleć, co wybierzesz, żeby wypełniło twój czas w nadchodzącym, w nadchodzącym terminie. O, Krysia tu fajnie powiedziała, umiarkowane poukładanie, taki mam szkic planu, termin do ustalenia, odkrywam w ten sposób mój sposób, mój styl. No właśnie, każdy szuka swojego stylu. Są też tacy, którzy potrzebują mieć wszystko od A do Z dopięte tam co do minuty, tak? Jeżeli to jest twój styl, to jak tego nie zrobisz w ten sposób, to ci będzie trudno iść do przodu. Ja pamiętam, kiedyś mieliśmy takie szkolenie w G E um, i było, jednym z zadań było, um, masz wymyśleć, um, masz pojechać na fajne wakacje, jak to zrobisz? Coś takiego to było. No i pamiętam, że ja powiedziałem, że wtedy jeszcze nie było internetu, że pójdę do biura podróży, zajrzę w jakieś foldery, kupię sobie bilet tego samego dnia i polecę. A mój kolega to tam w ogóle jakieś oferty będzie analizował i tak dalej. Się okazało, że każdy z nas w zupełnie inny sposób. On nie wyjdzie z domu, jak nie będzie miał wszystko, każdego kroku zaplanowanego. Ja tego nie potrzebowałem, ja chciałem pojechać w fajne miejsce i co mi się wydaje, że będzie fajne, to to zrobię. Mądre planowanie czasu Zaczyna się od zaplanowania zmiany w sobie. Jeszcze raz to powtórzę. Mądre planowanie czasu zaczyna się od zaplanowania zmiany w sobie. My możemy tylko planować zarządzanie sobą w czasie, a nie czasem. Annie Leibovitz, jedna z najsłynniejszych fotografek świata, ulubiona fotografka między innymi Królowej Brytyjskiej, powiedziała swoim studentom: Equipment doesn't help if you can't see. Sprzęt niewiele ci pomoże, jeżeli nie potrafisz patrzeć. Żadne narzędzia do planowania czasu, żadne strategie, żadne metody, żadne kursy nie zaplanują czasu skutecznie za ciebie, bo to trochę tak, jakbyśmy nie wiedzieli, dokąd chcemy dojechać. No to najlepsze mapy, najlepsze pojazdy niewiele nam dadzą. Ja kiedyś planowałem tak, żeby, żeby zrealizować sto procent tego, co mam na liście. To już dawno mi przeszło, dlatego że dzisiaj mam swoje życiowe cele. Ja wiem dzisiaj, po co żyję, wiem, jak chcę żyć i dopasowuję moje plany i moje planowanie do tego. Na przykład ja chcę czuć, że żyję, więc yy, szukam dzisiaj nie maksymalnego wykorzystania mojego czasu, tylko optymalnego. Ja nie chcę wypełnić stu procent mojego czasu planem, czyli maksymalnie go wykorzystać. Ja chcę wykorzystać mój czas optymalnie, a nie maksymalnie, czyli tak, żeby jak najbardziej zbliżał mnie do tego, co dla mnie w życiu jest ważne. A to czasem oznacza, że jakiś plan trzeba w trakcie porzucić. Ja i tak mam sto procent czasu wypełnione, bo tak się dzisiaj nad tym zastanawiałem, ale te sto procent mojego czasu wypełnione, a czasem więcej niż sto, mówiąc żartobliwie, wypełniają mi rzeczy, które naprawdę, w ogromnej większości, naprawdę posuwają do przodu to, co jest dla mnie ważne. Bardzo często popadamy w pułapkę odhaczania tego, co zostało zaplanowane i, i fajnie, że na koniec dnia mamy za-, zrobione dziewięćdziesiąt procent tego, co było na liście, albo na koniec miesiąca, tylko czy o to chodziło. Więc jeżeli planujesz swój czas, <clears throat> to trzeba zaplanować, jak chcesz żyć. Jak ma wyglądać twoje życie za trzy lata, za cztery albo pięć, mniej więcej w takiej perspektywie, trzy do pięciu lat. Jak to już wiesz, niedawno o tym tutaj opowiadałem przy innej okazji, jak to już wiesz, to wtedy e, możesz wybrać z tego takie rzeczy, które się muszą zadziać w ciągu następnych dwunastu miesięcy. Nie w przyszłym roku, tylko roku, który jest od dzisiaj do, do za rok. E, a jak to już wiesz, jakie masz cele na ten rok, to wtedy wybierasz sobie cele na dziewięćdziesiąt dni, czyli na trzynaście tygodni i wtedy naprawdę można sprawy posuwać do przodu. Beata mówi nam, w moim przypadku brak planu jest planowaniem porażki. W przypadku każdego, bardzo Ci dziękuję za to, że to mówisz, w przypadku każdego brak planu, jak się nie planuje sukcesu, to się planuje porażkę, tak mówi Brian Tracy, tak mówią, mówi wielu mądrych ludzi i naprawdę tak jest.
Parę um, słów przestrogi i jednocześnie pocieszenia. Nie oczekuj, że zrealizujesz swoje plany w stu procentach. Trzeba oczywiście do tego dążyć, bo planowanie powinno być planowaniem ambitnym. No po to planuję, żeby zrealizować, tak? Ale przygotuj się psychicznie na to, że najczęściej stu procent nie zrealizujesz. I to nie jest porażka. Czasami bywa, że zrealizujesz jedną rzecz z dziesięciu, ale naprawdę ważną. Coś się posunęło do przodu. Nie porównuj efektów do swojego planu, tylko porównuj efekty do tego, co to twoje działanie zmienia w twoim życiu. Nie porównuj efektów do swojego planu z dzisiejszego ranka, tylko do tego, co twoje działanie zmienia w twoim życiu. Druga rzecz. Powiedziałem przed chwilą, że każdy ma swój styl planowania, swój styl planowania i zarządzania własnym, zarządzania sobą w czasie. Jak już znajdziesz ten swój styl, jak już zaczniesz trochę tak jak ja kiedyś tam jakiś czas temu, zaczniesz czuć, że wiesz, jak ty lubisz planować, żeby to z tego coś wyszło, tak? To pamiętaj, to, to nie licz na to, że ten twój sposób na skuteczne planowanie e, wystarczy ci na, na zawsze. E, na długo nie starczy, dlatego że my się cały czas zmieniamy. My cały czas ewoluujemy, my ciągle jesteśmy nowymi ludźmi. Ty się zmieniasz i dlatego musi się zmieniać sposób twojego planowania. E, mój cały czas ewoluuje. Ja zrobiłem chyba dwa lata temu taki krótki mini kursik, moi subskrybenci mają do niego dostęp na, na platformie. Planowanie na jednej kartce. Ja już w ogóle tego nie stosuję. To jest dalej bardzo dobra strategia, ale już nie dla mnie. Ja już dzisiaj poszedłem zupełnie w inną stronę. Więc trzeba się nastawić na to, że zarządzanie sobą w czasie, czyli planowanie tego, jak wykorzystam czas, jaki mam do dyspozycji, to jest projekt w toku. On się nigdy nie kończy. Zrobisz jakiś plan, a potem będziesz ten plan robić nowy. Jeżeli w taki sposób do tego podejdziesz, jeżeli będziesz stale szukać lepszego sposobu na zarządzanie sobą w czasie, lepszego sposobu na planowanie siebie w czasie, to wtedy dużo więcej z twoich planów, po pierwsze będzie, będzie dobrze przemyślana, bo to nie będą plany takie, dobra, to co ja jutro będę robić, tylko one będą się wpisywać w jakiś większy plan na życie, a po drugie dużo więcej z tego tak naprawdę zrealizujesz. Jak co tydzień, wszystkich, którzy są naprawdę zainteresowani tym, żeby swoje życie posunąć do przodu, a nie tylko o nim porozmawiać, zachęcam do wejścia na moją stronę z drogą osobistego mistrzostwa. To jest mój autorski program mentoringowy, bo tam pracujemy na Zoomie dwie godziny co miesiąc, każdy ostatni czwartek miesiąca i robimy bardzo konkretne rzeczy. Właśnie dwa miesiące temu, tak, to było dwa miesiące temu, robiliśmy plan na projektowanie życiowego przełomu. Projektujemy następne trzynaście tygodni.
Ja zrealizowałem w swoich trzynastu tygodni czterdzieści procent, tak jak powiedziałem przed chwilą, zdawałoby się, że no dobra, to nie wszystko, tak? Ale bez tego planu w życiu bym tego nie zrealizował, co zrealizowałem, a to jest ogromna jakościowa zmiana w tym, co, co robię. E, nie planuj piętnastu projektów jednocześnie, bo tego się z reguły po prostu nie ogarnie. Wybierz sobie jedną ważną rzecz, którą chcesz teraz zrealizować w ciągu następnego miesiąca. E, najlepiej zaplanuj ją na trzynaście tygodni, jeżeli to jest coś, co nie jest takie po prostu zadzwonić do kogoś. E, co tydzień, co dwa, góra trzy, ale lepiej co tydzień albo dwa, tak jak czas pozwala. Oceń, jak ci to wychodzi, czy może trzeba zmienić coś w tym planie, może całkiem trzeba ten plan zmienić, a może coś zrobić zupełnie inaczej niż się zakładało. I wtedy przekonasz się, jak bardzo wiele jesteś w stanie osiągnąć bez spiny, bez stresu, bez spinania się, bez napięcia i bez podporządkowywania całego swojego życia kalendarzowi. I tym optymistycznym akcentem kończę dzisiejszy temat, mając nadzieję, kochani, że o, Piotr tutaj mówi, Kasia i Piotr, planujemy każdy dzień. W realizacji nauczyliśmy się zmieniać cały plan tak, że wszystko wychodzi, działa jeszcze bardziej zajebiście. To jest cudowne uczucie i radość życia. No właśnie. I to oznacza, że stajecie się, jak ja to nazywam, sternikami własnego życia, a nie ofiarami kalendarza. Chociaż, tak jak mówisz, planujecie każdy dzień i macie ten czas zaplanowany. I też każde z was na pewno w zupełnie inny sposób podchodzi do planowania. Dla każdego z was planowanie oznacza coś zupełnie innego, ale okazuje się, że da się z tego zrobić coś takiego, żebyście razem tą, tą, tą łodzią płynąc, byli w stanie płynąć tam, gdzie trzeba. Beata, jeśli zrealizuję trzydzieści procent z tego, co zaplanowałem, zaplanowałem, jestem z siebie dumna, a i tak zostawiam sobie sporą przestrzeń na puste przebiegi. O, jak ja się cieszę, że to powiedziałaś, bo nie, nie, nie powiedziałem tego, a to jest bardzo ważna rzecz. <clears throat> Mądrzy ludzie mówią, że planując czas, należy oczywiście ocenić, ile coś czasu może zająć i nie powinno się planować wypełnienia więcej niż sześćdziesiąt procent czasu, jaki mamy do dyspozycji. Czyli jak masz przed sobą dziesięć godzin, to nie planuj sobie więcej niż czasu niż na sześć, bo pewne rzeczy potrwają dłużej niż myślisz, inne może krócej. Wpadnie coś, co się w ogóle nie spodziewałeś, czy nie spodziewałaś, nie wiem, popsuł się samochód, piesek się skaleczył. I e, jeżeli się planuje sześćdziesiąt procent czasu, jaki mamy do dyspozycji, jest ogromna szansa, że uda nam się to zrealizować. Kochani, e, jak zawsze, jeżeli chcesz mi podziękować za tego live'a, uważasz, że to, co tutaj mówię, ma sens i warto, żeby to człowiek słyszał, to udostępnij to na swojej ścianie, bo wtedy usłyszą to ludzie, którzy być może w życiu o mnie nie słyszeli i bez takiego udostępnienia nigdy tego nie usłyszą. A czasem człowiek usłyszy jedno zdanie, dwie kropki w głowie się połączą i nagle Jakoś, gdzieś jakaś tam układanka się wypełni i tam, gdzie była ściana, otwiera się przestrzeń. Zapraszam jak zawsze na mojego live'a na dwudziestą pierwszą w niedzielę. No i co? I życzę Wam jak zawsze fantastycznego tygodnia. Ma być ładna pogoda. Niech będzie ładna pogoda na zewnątrz, niech będzie ładna pogoda w sercu i planujmy mądrze. Do zobaczenia.